Witajcie w kolejnym odcinku z Bojowych Bratów. Na świeżo zaczynamy kolejny odcineczek. Yy, I tutaj mieliśmy misję, z tego co pamiętam, misja karawana. Karawana. Mamy dwa dni podróży na północny... Północny zachód. Na północny zachód. sześćset koron, akceptuję kontrakt oczywiście. Opuszczamy arabskie miasteczko i wyruszamy w przygodę na dwa dni drogi. Czy gdzieś pewnie tam, bo dalej, albo gdzieś tam. Tak przypuszczam, bo tu jest jakaś droga, więc możliwe, że ona gdzieś tam prowadzi. Zobaczymy. Mam nadzieję, że tam, bo nie znamy tego terenu i więcej zobaczymy. Oj, oj, dobra. Jednak to nie jest taka przyjazna jazdka tymczasem. Paru, sporo nomadów zaatakowało mnie. Oj, oj, jest ich sześciu i mają tarczę. Tarcza jest wskaźnikiem dobrych przeciwników. Znaczy dobrych, mocnych przeciwników. Im mocniejszy, tym gorszy tak naprawdę. Gorszy dla mnie. A więc dobra. Łucznik, wy poczekajcie klasycznie na starcik. Tu nam podbijają koledzy. Włócznik, stań sobie tutaj, żeby zagrować tych wrogów. Czekaj na nich. Ojo, minęli kolegę, no samotny. O, też. Jesteśmy w misji karawanowej, więc mamy... Zależy jaka karawana, to mamy jeszcze kolegów, yy, którymi steruje niestety bot. Mamy tutaj dwóch konskryptów oraz karawanę, którą musimy chronić oczywiście, bo jesteśmy w misji ochrony karawany. Więc musimy tego chronić i to nam uszkodzą, no to R I P po misji. Jeśli oni zginą, jeszcze nic się nie stanie, bo oni są też ochroniarzami jakby, tylko że bota. Więc robimy ruch do przodu. Chociaż kolega nam jest ranny, trzeba niego ostrożnie z nim działać, więc zrobimy tak, o, krok tutaj i obrona, bo będzie atakowany mocno. Ty kolego mi tu. Krok do przodu i cios, klasycznie. Tylko gdzie więcej szansy, tu jest więcej szansy. Ojo, oj, oj. Jak ja kocham gry R N G. A ty stań tutaj, broń mi pałkarza. A ty stań tutaj. Musisz bronić tyłów, bo nie chciałem, żeby nas minęli. Strzel w niego. Ła-, ładnie weszło, za pół H P chyba. No za pół H P. Ty stań tutaj, będziesz bronił flanki.
Gdzie największa szansa? W rannego, ale w rannego nie będę dobijał, to zrobię piechurzy. Bo szkoda marnować duży damage. Ale nie weszło. Ojoj, ogłuszenie. Tura zmarnowana. Kolejne ogłuszenie próbował, ale się mu nie, da, nie udało. Ogłuszyli nam kolegę. Ojoj, cikają dziada. Dziada. <laughs> Odbijają mojego niezawodnego wojownika. Ojoj, idzie źle walka. Jednak dobiję kolegę. O, udało się. I to już koniec dla niego tury. Ty strzel... Chętnie bym pomógł tam, ale tutaj jest ryzyko, że swoich trafi, jeśli są na, na drodze pocisku, więc strzelę gdzieś tutaj. Tego pokonają, więc tego strzelę. Kolega tutaj ogłuszony był, nic nie zrobił. Ty kolego weź ripostę, będą go atakowali na pewno, więc będzie ripostował ich ataki. A ty rób strzał, bo kupiliśmy tą włócznię, więc jest taki fajny atak, który pozwala mi strzelić na dwa pola do przodu, w dowolnym kierunku. I może coś to da. O, piękny strzał. Nie żałuję zakupu. Może jednak się uda uratować sytuację. Spróbuj go ogłuszyć. O, udało się go ogłuszyć. Drużyna dzisiaj bojowych bratów wykazuje się idealną umiejętnościami. Wszystko idzie perfekcyjnie w tej bitwie. Znaczy półperfekcyjnie, bo kolega mi tu może jeszcze paść. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. Trzeba dobić kogoś. Ciebie dobiję. O. Liczymy na to, że topornik szybko mi tu przyjdzie, bo no ten kolega jest nadal zagrożeniem. Ty mi stań tutaj, przez co nie będzie miał nic na drodze, bo ten najbliżsi się nie liczą, jeśli chodzi o obiekty na drodze, bo może przez nich strzelać. A więc strzelmy w niego. Trafił? Trafił. Mimo że się broni. Matis. Matis jest jednak niezawodnym kusznikiem. Trafia tam, gdzie się nie da trafić. Perfekcyjne. Tylko kochać. O, dobra. Już nie atakuje Raimunda. I szczerze dobrze, bo Raimund mi tutaj się rozpada trochę. On jest ranny, ale zaatakujmy go, bo jest większym zagrożeniem. Ty podejdź tutaj i wywal mu. A, nie weszło. A tutaj mi się wszedł w drogę <laughs> sojuszniczy najemnik. Nie mogę nic zrobić, więc rusz się tutaj. Bo normalnie by stanął i mu uderzył, no to by już była po walce. A tak to to nie. Bo mi bot tutaj wszedł. Nie fajnie.
Przedłużają walkę. Jeszcze strzelę, bo botów mi nie żal, jeśli w nie trafi. No, trafił, ale w tarczę. Dobra, idzie dobrze. O i wygrano. Levelów trochę dostali. Ej, jeden, o, Raymond ma już poziom w górę, bardzo fajnie. Trochę hełmów, tarcz, fajne wyposażenie, fajne jedzonko, fajne pieniążki i inne rzeczy. Inne rzeczy, wyposażenie, narzędzia i amunicja. Tutaj też nam pokazuje, ile wymagają właśnie narzędzi do naprawy swojego sprzętu. dwanaście godzin już będą naprawieni. Te, tych dwóch rzeczy mało przeważnie chodzi. Więcej się dostaje niż traci, więc to też nie jest jakiś problem. Prowizje osiemdziesiąt, a szesnaście prowizji dziennie zużywam. Tak samo jak sześćdziesiąt dziewięć pieniążków dziennie. O, wieśniaczki tam były. Dobra, jedziemy dalej. O, Seedorf. Przymorska wioseczka. Czas ją zbadać. Pustkami tu wieje niestety, ale jest dobrze zaopatrzony. Budowy i polowanie na wiedźmę. Dobra, co my tu mamy w wioseczce? Najbogaciej to tu nie ma, trochę biedą wieje. Co możemy w ogóle tutaj kupić? Nic za bardzo. Łuk moglibyśmy kupić dla naszego włócznika, ale to jest taki słaby łuk. Nie potrzebuję go bardzo. Ale tarczę, tarczę na pewno weźmiemy. I zobaczymy, czy tu są jacyś fajni ludzie do kupienia. O, jest. Sigwart, tani. Chociaż moglibyśmy kupić kogoś lepszego, jakiegoś Bruno the Brave. Bym go... Chociaż nie, dobra. Nie będziemy wtedy stać na nic więcej, więc zrezygnuję z zakupu. Zobaczę, jaka misja. Co my tu mamy? Dobra, zobaczę w innym okienku. czterysta koron. Wygląda dobrze. Chyba będzie się dało po prostu uzyskać, zdobyć coś. Po nazwie, po nazwie, czyli nie, nie przetłumaczę tego, ale coś ze śmiercią, więc pewnie będziemy się bili z nieumarłymi. Mam nadzieję, że się mylę, bo to nie jest nic przyjemnego. Dobra, idziemy. Czekaj, czekaj, ja poszłem. A, zamyśliłem się chwilkę, dobra. To mamy iść tam. Trochę na obrzeża ulic. Trochę też daleko. Dobra, idziemy, tuptamy tam.
No jesteśmy prawie na miejscu. Nie umarli. Paru nieumarłych wojowników. Szkieletki. Na szczęście szkieletki i zombiaki są gorsze. Pewnie sobie poradzimy. Zobaczę, czy już wyleczyli nam kolegów. Powinienem to sprawdzać w tym, ale tutaj też mi pokazuje, więc dobrze. Ty kolego poczekaj oczywiście, ty też poczekaj oczywiście. Tu musimy ruszyć się bardziej agresywnie do przodu, bo szkielety lubią stać bardzo w miejscu. Więc musimy ich zachęcić do podejścia. O, odważnie zagrajmy trochę. Wszyscy do przodu, o parę kratek. Oj, oj, nie! Dobra, jest dobrze. Myślałem, że teraz on będzie miał turę i weszłem nim. Mały błąd, ale dobra, przyda się też i tutaj. W takim razie ty kolego, dobra, dawaj też tutaj. Tylko już tak mniej odważnie trochę. O. Jest ciężko jeszcze powiedzieć, czy dobrze, czy niedobrze. O, strzel w niego. Dobra, trafił. Cały pancerz mu zjadł. Bo szkieletki lubią mieć dobre zbroje, chociaż te akurat na szczęście nasze nie mają dobrych zbroi. Uderzmy w bok. Nie weszło. Przeładujmy, strzelmy. Nie weszło. Jak na razie niezbyt fajnie. Uderzmy kogoś, kto ma największe szanse na trafienie. Tego szkieletka. Nie weszło również. O, tutaj weszły dwa ładne ciosy. Ty przyjdź tutaj. I atakujemy szkieletka wszyscy na jednego. Chociaż ty uderzy w tego, bo masz większą szansę. Ty u włócznika drugiego wystarczy. O, pięknie. No jeszcze prawie padł. Włócznikiem, znaczy widłarzem go porobię. Ojoj, ale ładnie, ale nieładnie mi uderzył kolega. Wszystko blokują te szkielety. Dobra, kolejna tura. Jak mówiłem, atakujemy tego. O, padł. Tutaj szybkie przeładowanie strzał. Nie weszło. Tutaj szybki atak. Nie weszło. Ojoj, kolega nam jest bity. Ty też atakuj po prostu. Nie weszło.
Już jest blisko śmierci. Tutaj już jednego ubiliśmy, więc uderzmy w drugiego. Ojoj, biją nam rębacza. O, rębacz, skontratakuj. Kurde, rębacz, co ty robisz? Tutaj też szkieletek się broni. Szkielety z tarczą to koszmar. Ciężko się wtedy nie przebija. O, w końcu. Sukces. Przeładuj. Ty atakuj. Nie weszło. Tutaj mogę wejść? Nie. Ojoj, tutaj jest dużo blokad. Dobra, to spróbuj dookoła. Rębacz tutaj zostań. I będziemy w kolejnej turze już uderzyć. To się przyda, bo tutaj szkieletek się broni. O, już się nie broni, dobra. Jednak jest dobrze. Mamy fajny hełm, mamy fajną tarczę, mamy sporo level upów. Jest dobrze. No, elegancko mamy to. Wróćmy do Seedorf. Jak najszybciej, żeby od-, odebrać naszą zasłużoną zapłatę. Bo nasi koledzy trochę ranni są. O, i też przy okazji czas im, czas ich ulepszyć. Mamy tu level upa, nim pójdziemy klas. Chociaż nie, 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 nie. On ma potencjał. Czyli nim pójdziemy w zmęczenie, żebym miał więcej odporności na zmęczenie. W, w obronę wręcz, bo masz trzy gwiazdki, więc to będzie duże buffy z każdym ulepszeniem, więc bardzo się opłaca iść w nim w melee defense. Plus cztery oraz melee skill plus trzy. To jest bardzo dobry woj. W takim wypadku pójdzie się nim również w odpoczynek, recover. No i już ulepszony kolega, kolejny kolega do ulepszenia. To już jest trzeci poziom. Nim pójdziemy klasycznie akurat. Taki ułożeniu, czyli health, health, zmęczenie i walka wręcz. Oraz mamy kolejną listę perków. Mamy perk, który zwiększa o dwieście procent damage'a, jeżeli wróg jest ranny. Czyli jeżeli wywołaliśmy ranę, no to jeszcze więcej damage'a mu robimy. Jest podstrzelanie z łuku, znaczy z łuku, z odległościowej broni.
I jest większa szansa, że trafimy w cel, który jest ukryty za czymś. Mamy unik, klasyczny unik plus piętnaście procent do szansy uniku. Tutaj jest odwaga zwiększona o dwadzieścia pięć procent. Odporność, albo wytrzymałość, że tak powiem, że złe efekty, jak nie wiem, trucizna, krwawienie o jedną turę mniej trwają. Stalowa brew, że uderzenie głowy nie generują jakby krytycznego damage'a. To są szybkie rączki, że mniej zajmuje wyjęcie czegoś z ekwipunku. A tutaj jest, że jeżeli tego wezmę, to dostanę dodatkowy możliwość ulepszenia. W sensie tutaj pojawi się level up i będę mógł ulepszyć sobie skille. Ale nie będę mógł wziąć perka, czyli w zamian za perka dostanę możliwość ulepszenia skilli. Rzadko się to przydaje, bo, bo więcej można zrobić ulepszeń niż skilli, bo skille, znaczy perki, można ulepszać do jedenastego poziomu, czyli dziesięć perków można mieć, a skille można ulepszać aż do trzydziestego trzeciego poziomu, więc, więc ważniejsze są perki, żeby mieć ich jak najwięcej, niż żeby mieć jak najwięcej skilli. Przeważnie to jest priorytetem. A więc tutaj pójdziemy sobie klasyczkiem w unik. W unik zawsze jest potrzebny. Tutaj również pójdziemy w unik, bo on nie ma tarczy i potrzebuje mieć uniku. Pójdziemy klasycznie w te trzy ulepszenia. Tutaj pójdziemy w łucznictwo, już mówiłem dlaczego w poprzednim odcinku, ale w nie chwila, ja źle klikłem. W odwagę, łucznictwo i zmęczenie. O. I tutaj jako łucznik dostanie bullseye, żeby móc trafiać cele za zakryte, ukryte. No i teraz to się jakoś prezentuje. No, no tak, mamy nowy hełmik, który jest gorszy od tego, lepszy od każdego innego, więc nasz początkowy ziomek dostanie nowy hełmik, zasłużył sobie. Ty, kolego, również dostaniesz nowy hełmik. Czapeczki nie wiem komu dam, może ci dam, bo skoro już mam <laughs> niepotrzebną zbroję, no to ci dam tymczasowo. I brygada się prezentuje. Jeszcze mamy szkieletową tarczę. Tylko że szkieletowe tarcze mają to do siebie, że mają mało, mało mm, wytrzymałości, przez co nie są takie wspaniałe, ale mają fajne staty przeważnie, chociaż te akurat bo zwykła, zwykła tarcza z mniejszą wytrzymałością, więc nie jest to superancka. A więc dobra, wyruszmy do Seedorf z powrotem.
Po naszą zapłatę. Dobra, jesteśmy w Seedorf. Mamy też kolejną misję, ale jeszcze zobaczmy sobie do sklepiku, bo byśmy sprzedali szkieletową tarczę. Można też sprzedać nóż, szczerze nie wiem czemu go trzymam. Widły może jeszcze, chociaż nie, widły też sprzedam. Te puklerze też się mi nie przydadzą tak naprawdę. Wyrównaj mi to ładnie, o. I to chyba wszystko, co sprzedam na razie. Inne bronie może się jeszcze przydadzą, jak będę miał nowych kolegów. Dokupię yy, narzędzia, bo już mi się kończą. Już też zużyję osiem, mam sześć, więc, więc już to jest już końcówka. Więc kupię sobie tak, rybki oczywiście, bo też jedzonko trochę mało było, mi się wydawało. Trochę mi się wydawało, serio. Mam jednak dużo jedzonka. Ale nie, psuje się. Wszystko zgnije w jeden dzień. Więc będę potrzebował nowego jedzonka. O, ryby i mąkę. Nasionka jakieś. Niezbyt wykwintne pożywienie, ale wystarczające dla moich bojowych bratów. Przeżyją. No i dobrze. Kolejna misja, ale już nie będę patrzył jaka jest, bo to będzie na tyle jak na razie na ten odcinek. Dzięki za oglądanie, możecie zostawić lajka, suba, cokolwiek chcecie, skomentować co chcecie i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.